Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku, odcinku, przepraszam, z zakresu detailingu i ozon mat, jak widzicie, czyli ozon odgrzybiania klimatyzacji. Naszym pacjentem jest takie oto Volvo V pięćdziesiąt, tu widzicie przez szybkę. To co mamy, to pan zostawił całą nam tutaj pakę, jakby nie było, tu się znajdują różne filtry. Przejdźmy do auta i powiem, co będziemy robić. Dobra, idziemy do auta. Pogoda, jak widzicie, nas nie rozpieszcza. Bardzo zimna majówka, dawno takiej nie widziałem. Idziemy do auta. No dobra, jak widzicie, stoi taki pacjent. Nie wiem, który rocznik, bo nawet nie pytałem. Dopytam pana później. To, co będziemy się starali też zrobić, widzicie tutaj takie przetarcia. Pan mówił, że od nidy, więc postaramy się, ile będziemy mogli tutaj usunąć panu. Zrobię oczywiście cały tutaj ten element do przetłoczenia, no bo inaczej nie może być. I skupimy się na środku. Pierwsze, co zrobimy, to pamiętajcie o tym, odgrzybimy całą klimatyzację, ale najpierw auto dostanie ozonu, żeby sobie popracowało i dopiero za jakieś godzinkę, półtorej biorę się za auto. To wszystko będziemy musieli to wydmuchać, oczyścić, sprzątnąć. Dzisiaj zrobimy klimę, jutro się weźmiemy za resztę, czyli skóry. Tu gdzieś podobno jakaś wylana kola była, także też to napsiukamy, odciągniemy. Auto całkiem fajne, sympatyczne. W ogóle lubię robić przy Volvo, jak i przy Skodach. To są wdzięczne samochody do pracy. Kokpit, inne rzeczy będziemy musieli oprzątnąć. Skóry przesuszone. Ogólnie auto, widać tutaj jakieś plamy, nie plamy, to wszystko będziemy musieli sobie porobić, posprzątać. Dobra, biorę ozonator i zabieram się do pracy. No dobra, jak widzisz, generator ozonu przyniesiony w pudełeczku, żeby nie nalało. I teraz tak, tu już sobie przyszykowałem, jak widzisz, szmateczka, ściereczka, on pójdzie tutaj, przymkniemy nóżkę do aku. I to, co zawsze sprawdzajcie, to tak jak już mówiłem w którymś odcinku, czy Po wciśnięciu start stopu i odpaleniu auta reguluję Wam zamek centralny. Ja wypytałem właściciela auta, czy taka e, opcja istnieje, ażeby on nam fizycznie zablokował. Jak widzę tutaj na postoju nie, no to co? Ustawiamy sobie kanały, jak widzicie. Eko. Mamy nadmuch na centralną konsolę. Temperaturę sobie tutaj wybierzemy. osiemnaście stopni, osiemnaście. Zapachów żadnych nie mamy, więc dobra, nie trykaj. Wyłączymy silnik. Grzanie szyby jest nam niepotrzebne. Obieg wewnętrzny. Ustawienie tutaj na konsolę górną. Cyk skierowany w tą. To idzie cyk kierowany w tą. Ustawimy nawet na siedemnaście, bo teraz czuję różnicę. Włożę miernik i zaczniemy. O, mamy porówno po siedemnaście i zaczniemy działać. Dobra, gaszę silnik i bierzemy się za ozonowanie auta. Zero, niepotrzebne. No dobrze, jak widzicie, mamy ozonator wstawiony. Uruchomimy miernik ozonu, ażeby się skalibrował. Specjalnie położyłem go tutaj, ażebyście zobaczyli sobie, jak to wygląda. Dobra, włączymy zasilanie. Pamiętajcie o B H P, bo to jest bardzo ważne. Dobra. Mamy, miernik się nam kalibruje. Mniej więcej się nam skalibrował. Potrafi tak nieraz być, ze względu na to, na stężenie powietrza zjonizowanego, które występuje podczas wilgotnych e, pogód, bym tak powiedział, a tym bardziej teraz, jeżeli chodzi o stężenia mm, w ciepłe dni e, tego, e, że tak powiem, mówią o tym ozonu przyziemnego. Także takie wartości mogą być minimalne, tym się wcale nie sugerujcie. Dobra, ustawimy sobie na piętnaście minut. Tylko e, jeszcze bym chciał, nie, stop, wyłączymy go, bo bym chciał wziąć, ustawić sobie zwłokę. Więc ustawię zwłokę, żeby ta zwłoka była około minuty, bo jest za krótki czas. No dobra, weszłem sobie w menu generatora ozonu i teraz mam tutaj czas zwłoki, pozmieniam sobie wartości. Minuta jest wystarczająca, natomiast sekundy niepotrzebne mi aż tak długo. I zatwierdzam. Exit, wyjście, ustawiam czas.
piętnaście minut jest wystarczające. Stężenie dziesięć gram. To jest dwudziestka Bitomoska z serii X Pro Air. Bardzo dobry generator ozonu. Wciskamy przycisk start. Tu przesuwamy i zobaczycie, jakie wartości osiągnie generator za chwilę. Odpalamy silniczek i jedziemy. Odpalony silnik. Ustawiamy jeszcze raz, zwracamy uwagę, tu nadmuch jest na korpus, obieg zamknięty, nadmuch mamy jedyneczkę lub dwójeczkę, bardzo fajnie. No i dobra, wychodzimy. Odon-, ozonator zaraz ruszy i zobaczymy, jak będzie rosło nam stężenie. Mamy jeszcze, zaczął pracować, mamy zero dwa, mamy czas czternaście pięćdziesiąt sześć. Wstrzymajmy się chwilę. Zobaczymy, jak zacznie nam rosnąć stężenie. czternaście trzydzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć. Wartość na razie stoi. Myślę, że po minucie powinno już być coś widać. Może góra po dwóch. Nie byłem gołosłowny. Nie minęła dosłownie minuta. Już mamy zero pięć, zero siedem. Za chwilę nam zacznie rosnąć. zero dziewięć. Dobra, niech sobie pracuje. Zobaczymy po tych trzech minutach, jakie osiągnie stężenie. I oczywiście kontrolujemy cały czas, nie zostawiamy tych urządzeń bez nadzoru. Po czym, tak jak powiedziałem, po pracy generatora ozonu, bo to dla waszego bezpieczeństwa w tej chwili tak naprawdę, zanim będziecie robić komuś auto. Ja to nazywam zamiast odgrzybieniem klimatyzacji tak naprawdę dezynfekcją auta. Już żeby ktoś nie powiedział, że mówię o dekontaminacji, no ale po części to tak jest. Patrzcie, minęło półtorej minuty, mamy zero dwadzieścia osiem, no za chwilę nam bardzo szybko urośnie. No, spotkamy się za jakieś trzy minuty, myślę, że powinno być już grubo powyżej wymaganego dwa czterdzieści czy dwa dziewięćdziesiąt w tej chwili, bo już zostały znowelizowane przepisy P P M-a. Zobaczymy za jakieś dwie trzy minuty. No dobrze, słuchajcie, generator popracował niecałe pięć minut. Mamy te minimalne stężenie osiągnięte dwa czterdzieści. On spokojnie nam urośnie do, e, tych dwa, do pięciu P P M-ów, myślę. I to jest takie stężenie, które powinno być, e, przetrzymywane co najmniej pięć minut. Te pięć P P M-ów, ze względu na to, że, e, jest to potrzebne, jeżeli chodzi o zarodniki pleśniowe. Natomiast w pierwszym etapie, ponieważ ja nie ozonuję raz przez pół godziny ze względu na materiały, które znajdują się w aucie, I uważam, że lepiej jest ozonować w dwóch, trzech cyklach auto niż w jednym długim. Lepsze efekty uzyskujemy. I teraz, żeby zabić te zarodniki pleśniowe i tak dalej, to potrzebujemy właśnie około tych czterech, pięciu P P M-ów przez co najmniej te w aucie, mówię, te dziesięć minut. I pięć to takie minimum jest, dlatego dłuższy czas ozonowania będzie, ale w momencie zakończenia czyszczenia parownika chemicznego. Także nie ma co tu przedłużać. Zobaczycie jeszcze za chwilę, jakie to stężenie będzie, bo film już i tak trwa dziesięć minut, ale chciałbym, żebyście zobaczyli przygotowanie auta tak naprawdę do czyszczenia klimatyzacji, kokpitu, czyli taką dezynfekcję auta, jak ja to robię na początku, przed jakimikolwiek zabiegami detailingowymi w środku. A, słuchajcie, i to co powiedziałem, sprawdzajcie sobie, czy wam się nie rog-, nie rygluje ten zapłon. No i oczywiście, yy, filtr kabinowy będzie wymieniany, także dla mnie nie ma to żadnego znaczenia, że on tam został. Tu jest węglem aktywnym, więc nie ma tutaj żadnego problemu. I tyle. No dobra, zobaczymy później, jak to będzie wyglądać. Na razie dziękuję, widzimy się później. Trzymajcie się. Jakie jeszcze te stężenie zobaczymy. Mamy no już trzy dziesięć, za chwilę urośnie do tych pięciu na pewno. No dobra, jak widzicie, jest ponad pięć P P M-ów. Nam zostało jeszcze cztery minuty pracy generatora ozonu, ale nie ma co przedłużać. On urośnie śmiało nam nawet do siedmiu, ośmiu P P M-ów. To nie jest nic złego. Przez te cztery minuty to się nic nie stanie. Także widzimy się później. E, dostanę się do filtra, pokażę, co zrobiłem, aby się do niego dostać i w jaki sposób wyczyścić parownik. Trzymajcie się. Do usłyszenia niedługo.